To jest moje okno, które znacie z live'ów, ale widzicie je z drugiej strony. Dzisiaj jestem po stronie zewnętrznej, ale nie okno będzie bohaterem tego odcinka, tylko rynna, która jest tutaj powyżej. To jest rynna metalowa. Już Wam ją pokazuję dokładnie. Tu jest początek lub koniec tej rynny, nie wiem. Koniec jest akurat z plastiku, z PCV, ale cała rynna jest metalowa. Nie wiem, czy pomiędzy poszczególnymi jej elementami jest połączenie galwaniczne. Tego nie wiem i ciężko będzie mi to sprawdzić, ale spróbuję tą rynnę pomierzyć NanoVNA. Na dodatek jest tutaj, jak widzicie, taka girlanda wzdłuż. Oczywiście nie będę jej podłączał na czas tych zabaw. No i jest też skrzynka elektryczna <laughs> obok. No więc nie wiem, różnych takich przeciwności losu jest sporo. Poniżej tej rynny mam taką miedzianą szpilkę wbitą w ziemię. To jest rurka wodociągowa o średnicy chyba 10 albo 15 mm z miedzi. Do niej jest podłączony przewód, którym mam tutaj uziemiony mój Radio Shack i do tego przewodu się podłączę zaraz z anteną, z tą anteną z rynny. To będzie uziemienie, to będzie masa anteny, no a promiennikiem będzie rynna. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Dobra, zabieram się za rynnę. Najpierw odczepię tę część plastikową, no bo wiadomo. Teraz musimy zadbać o połączenie galwaniczne tej rynny z moim przewodem, którym podłączę tą antenę. No dobra, myślę, że będzie kontakt. Przygotowałem sobie taką złączkę UC1, to jest gniazdo UC1. Do żyły głównej podłączyłem przewód z żabką, a do oplotu, znaczy do ekranu taki przewód, który zaraz połączę z tym moim przewodem, który idzie od szpilki. Najpierw tutaj przypnę. Teraz muszę zdjąć tutaj troszkę izolacji z tego przewodu. Tutaj mam zdjętą izolację, mam nadzieję, że to dobrze widać. No i tak sobie przymocuję ten przewód. No nie będę tu lutował. Zaraz to obwinę jeszcze. Owinę to aluminiową taśmą samoprzylepną, żeby się dobrze tutaj trzymało. Zacisnąłem to dość mocno tutaj na tym przewodzie. Tutaj mam taśmę. Mam nadzieję, że nie będziecie mi wytykać prowizorki, ale cały ten eksperyment jest jedną wielką prowizorką i nie ma to na celu jakby jakiegoś robienia z tego poważnej anteny, tylko raczej zabawa i sprawdzenie, co z tego w ogóle wyjdzie. Ta taśma jest dość gruba, ona po sklejeniu robi, że tak powiem, dobrze się trzyma i tam myślę, że jest styk w środku. Do pomiarów użyję oczywiście mojego NanoVNA, który mam tutaj z podłączonym takim przewodem. Ja sobie skalibrowałem to NanoVNA przed chwilą z tym przewodem i z tą przejściówką. No tylko tutaj do kalibracji True założyłem drugą przejściówkę, wiadomo, ale NanoVNA jest skalibrowane na ten kawałek przewodu i na tą przejściówkę, więc myślę, że tutaj będziemy mieli dane o antenie. Ja skalibrowałem to w zakresie od 1 do 40 MHz, więc to będzie taki pomiar zgrubny. Zobaczymy, na jakiej częstotliwości tutaj coś zobaczymy. Teraz chwila prawdy. To jest ten ostatni, od 1 do 40 MHz. Myślę, że widać. To jest ten zakres, na który kalibrowałem ten kabelek. No i mamy wykres. Jeszcze tylko ustawimy na żółtym wykresie pokazywanie SWR-u. Nie wiem, na jaką częstotliwość ta antena się stroi. Ta rynna. Nie ma tutaj galwanicznego połączenia między elementami, dlatego SWR jest taki, powiedziałbym, no tu jest jakiś mały w miarę 2,6 na częstotliwości 1 MHz. I tu jest jeszcze jakiś dołek. Spróbuję go znaleźć. O tu. Około 6-7 MHz. No, może to skrzynką dociągniemy. Może skrzynką dociągniemy, nie wiem, <laughs> czy się odważę. Zobaczymy. Na razie podłączę sobie tą antenę tę rynnę do mojego przewodu, który idzie do domu i zobaczę, co na niej odbiorę w ogóle w domu. Dobra, koniec marznięcia, idę do środka. Antenę z rynny podłączyłem do Jaśka przez przełącznik antenowy. No i w pierwszej kolejności szukałem oczywiście stacji broadcastowych. Coś tu znalazłem.
The assistance for Turkey and Syria, providing the first batch of
Przyznacie, że nie jest źle, jak na antenę z przypadkowej rynny.
million US for the Beijing and funds.
Teraz przełączę się na antenę dipol 80-metrowy i endfeda. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Teraz jest endfed, a teraz jest dipol 80-metrowy. Kolejna stacja broadcastowa i przełączamy się na inne anteny.
Being clear the prospects of Ukraine are diminishing, and his objective and that of the UN must be to end the conflict between Russia and Ukraine.
Teraz endfed i dipol. I teraz z powrotem rynna.
I fear the world does not
Zejdźmy niżej, zobaczymy, czy tam coś będzie słychać.
so will
Widać było na wykresie, że dołki SWR-u były gdzieś na niższych częstotliwościach.
needs peace in line with Foarte bine informat, domnul comisar, Cătălin Bocai de la șeful Lipotropic al Poliției Românești.
O proszę. Jest jakaś stacja broadcastowa na falach średnich.
O bucurie. Bună ziua!
Średnio ją słychać w szumach, ale zobaczmy, jak będzie ją słychać na moich dwóch pozostałych antenach. Teraz endfed, w ogóle jej nie słychać. I dipol 80-metrowy też w ogóle nie słychać. Także mamy stację, którą odbiera tylko rynna. Jest godzina 14, więc pasmo 80 metrów i 160 raczej kiepsko o tej porze, ale zobaczę pasmo 40 metrów. No też powiem, że nie ma tłoku na 40 metrach. No dobrze, nic z tego, lecimy w górę i poszukamy jakiegoś broadcastu.
就是一个标准测量方式，我们建议呢连续 测量2 次，那这两次间隔 时间就只 能在2 分钟。
O proszę, jakaś stacja znowu jest. Niezbyt silna, ale jest.
那如果 这两次 测量前后的血压相差超过5个毫米汞柱，我们 就测量第3次，也不需要测量 第4 次，然后看后2次的血压值。
No i przełączam się na endfeda. A teraz dipol 80-metrowy, który jest dobrą anteną odbiorczą na wszystkie pasma generalnie. No i wracamy na rynnę.
你可以把它都记录下来，当然你也可以记录一个。
Teraz rynna.
Intrarea într-o nouă fază a globalizării, și anume o combinație între relocarea producției din anumite sectoare ale economiei și apropierea lanțurilor de aprovizionare între țările cu sisteme economice, politice și instituționale similare.
O, tu jakaś mocna stacja, chyba hiszpańskojęzyczna. I zobaczmy endfed i dipol. Rynna wcale nie ma jakiegoś wielkiej różnicy między rynną a tymi dwiema moimi antenami, w stacjach broadcastowych oczywiście.
Răsfoim și presa românească de peste
Trois tomes a été d'abord publié chez Dargaud en français et rapidement traduit et publié en 16 langues, dont la version chinoise publiée chez Sanlian Press.
Tu mamy stację francuskojęzyczną na plus 20, bardzo ładnie. Tak na endfedzie, no i tak na dipolu.
Cette série autobiographique a reçu plusieurs prix importants de BD.
Tutaj akurat rynna najgorzej, ale też nie jest źle. O, proszę bardzo. FT8, jak ładnie, na rynnie. Zobaczmy na endfedzie. Tak na endfedzie, tak na dipolu. Całkiem nieźle. O proszę. A co my tu mamy? Jakaś stacja foniczna. Na rynnie. Przełączę się na endfeda. Teraz endfed, teraz dipol. Także rynna wcale nie ma jakiegoś kompleksu przy tych dwóch antenach, jeśli chodzi o odbiór. No nie wiem, co to za stacja była. No i lecimy jeszcze wyżej.
Proszę bardzo. To jest odbiór na rynnie. I przełączam się na Endfeda, która stroi się w tym paśmie. Proszę bardzo. Bardzo podobnie. FT8 też pięknie odbiera. Tak to wygląda. Wygląda na to, że do odbioru antena z rynny może być. Będę jeszcze oczywiście próbował odbiór na tej rynnie, może na live'ie, zobaczę. W każdym razie ciekawość moją zaspokoiłem, myślę, że waszą też. Piszcie w komentarzach, co jeszcze chcielibyście, żebym zmierzył i spróbował na tym odbierać. Może łopata? Ktoś podobno zestroił łopatę skrzynką antenową. Może to jest jakiś pomysł. <laughs> Dzięki za oglądanie, piszcie w komentarzach. Cześć!